Pali się ta wioska, my uciekamy. Ja uciekam, nie wiem jak reszta, reszta gdzieś indziej ucieka. Ja uciekam przed siebie, biegnę. I czuję płomienie, ciepło z tyłu. Boję się, czuję jak szybko mi bije serce, ale jestem bardzo silny, mam bardzo duże ręce, bardzo dużą klatkę piersiową, jestem dużym mężczyzną, więc świetnie sobie radzę, żeby uciec.
Mhm.
Zostaliśmy napadnięci, ktoś nas napadł, przejął naszą wioskę.
Mhm. Czy kogoś zostawiłeś tam z tyłu?
Jest jakaś kobieta z ciemnymi włosami. Ona też jest z tej wioski.
Dobrze, kiedy
Ona jest bardzo ładna i jest mi smutno, że nie będę jej już widzieć.
policzę teraz do trzech i wejdziemy dokładnie w moment, który poprzedził napaść na tą wioskę.
Przyglądam się, jak wygląda życie wioski.
Mhm.
Kobiety wyszły na zewnątrz, jest ogień, coś śpiewają. Taki normalny wieczór w wiosce. Część już osób zjadła je, tak jakby kolację. Przygotowujemy się na kolację i do spania.
Mhm. Mhm.
Ja po prostu sobie wyszłem teraz na zewnątrz i przyglądam się właśnie takiemu spokojowi naszej wioski. Czuję się taki odpowiedzialny za naszą wioskę, taki, że to dla mnie jest ważne bezpieczeństwo tej wioski.
Ja rozumiem, że ty pełniłeś
Takie w sercu czuję takie odpowiedzialne, że to, to jestem takim mężczyzną i, i te kobiety mogą się przy mnie czuć takie bezpieczne i takie jestem taki dumny z tego, tak aż cała klatka mi chodzi, aż po prostu tak stoję z taką ogromnym takim, tak, stoję z takim podpórkiem takiego drewna i po prostu opieram się o niej i patrzę, tak wszystko płynie jak trzeba.
<laughs> taki kogut. <laughs> Z czego się utrzymywałeś?
Mhm, polowałem, byłem myśliwym i pilnowałem wioski i jego bezpieczeństwa.
Mhm. Ile ty masz teraz lat?
Za trzydzieści sześć.
No dobrze, to wejdźmy teraz w ten zapis, w ten moment, kiedy ty spotykasz tą piękną kobietę, która zapadła ci w pamięć, ta, która tak bardzo ci się spodobała.
Ona żyje w obok, koło mojego domu w takiej oddzielnej rodzinie. Ona jest, no jest młodsza, ma trochę taką może bardziej żółtą skórę, ma piękne włosy związane takie w dwa kucyki.
I co ona teraz robi, kiedy patrzysz na nią?
Uśmiecha się do mnie.
Że to i co robisz? Podchodzisz do niej?
Nie, stoję i odwzajemnia jej uśmiech.
Mhm. A co, nie masz odwagi do niej podejść?
Jest taka piękna.
Mhm.
Stoi blisko.
Mhm.
Ale ona jest młoda, ona jest młodsza ode mnie.
Mhm.
Nie chciałbym jej skrzywdzić.
Spójrz jej teraz głęboko w oczy. Oczy są zwierciadłem duszy i powiedz mi, czy ty tą świadomość znasz z jakiejkolwiek innej inkarnacji?
Tak.
Kim ona jest?
To moja matka.
Policzę teraz do trzech i wejdziemy dokładnie w zapis, kiedy zaczyna się ten najazd.
Budzę się, słyszę krzyki, już za późno, żebym ja ich ochraniał.
Mhm.
Wychodzę na zewnątrz.
Mhm. Co tam widzisz?
Widzę tam jakby inne plemię i atakują nas, podpalają nasze chaty, łapią nasze kobiety i zabijają nasze dzieci.
Mhm. Mhm. Policzę teraz do trzech i usłyszysz w swojej głowie nazwę swojego plemienia. Trzy, dwa i jeden. Co to jest za plemię?
Aztekowie? Coś takiego słyszę?
Mhm. Policzę do trzech i usłyszysz nazwę plemienia, które na was najechało.
Coś na M, ale nie, nie, jakieś trudne zdanie.
Mhm. Mhm. Dobrze. Słyszysz ten hałas, budzisz się, już wiesz, że jest za późno, że wioska jest najechana. Co wtedy robisz jako pierwsze?
Szybko wy, wypadłem z łóżka, wyszłem z łóżka i zacząłem, najpierw przyjrzałem się wszystkiemu, że już coś zaczyna płonąć i wziąłem za y, taki drewniany jakby harpun i zacząłem przygotowywać się do walki i robić najazd i po prostu tym harpunem dźgać przeciwników.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Oni cały czas nadchodzą.
Mhm.
Oni idą z naprzeciwka. Moja chata jest na końcu, a oni są na początku naszej wioski, więc ja muszę, musiałem przebiec przez naszą wioskę w połowie i ich atakować, ale tak mam wrażenie, że ich cały czas da, napływa.
Mhm. Mhm.
Kobiety krzyczą bardzo i dzieci też, ale oni, oni zabijają te nasze dzieci i te kobiety porywają też.
Mhm.
Tych mężczyzn do ochrony z naszego plemienia jest bardzo mało, ja nikogo tak jakby nie widzę.
Mhm.
Widzę głównie przede wszystkim siebie, że atakuję tyle, ile jestem w stanie.
Policzę teraz do trzech i wejdziemy dokładnie do zakończenia tego całego ataku. Jak to się kończy? Trzy.
Siedzę, jestem bardzo zmęczony, pobijany, mam brudną twarz. Widzę tą naszą wioskę, która spłonęła, ona jest za mną, ona płonie dalej, a ja chcę płakać. Wiem, że przegraliśmy.
Mhm. Czyli rozumiem, że byłeś jedyną osobą, która y, wyszła z życiem cało po tym starciu?
Tak, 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 reszty nie widzę.
Mhm. Czy decydujesz się pójść i sprawdzić, co się tam dalej stało, kiedy już ci najeźdźcy opuścili tą, tą przestrzeń, tą wioskę?
Mhm.
I co tam widzisz?
Jest bardzo pusto i ciepło od tego, od tych płomieni.
Mhm.
Widzę jeszcze ten ogień, który był wcześniej, a dzieci się przy nim biegały. Mm, widzę też Puste te domy. Czuję smutek i ogromną pustkę. Te dzieci też. Te dzieci dla mnie były takie ważne.
Mhm.
Na nie uwielbiałem patrzeć, jak one biegają wokół tego ognia wieczorem. One się tak cieszyły, teraz ich tutaj nie ma. Nie obroniłem swoich ludzi. Czuję się tak, że nie dałem rady, że mimo mojej siły i takiej waleczności to tak naprawdę czuję się nikim w głębi duszy.
Mhm. Czujesz się pokonany.
Tak, chociaż tak bardzo się starałem i tak bardzo kochałem moją wioskę.
Mhm.
Chyba po prostu trzeba stąd odejść. Chcę, wolę żyć sam. Będzie tam spokojniej, nie będę musiał się o nikogo martwić.
Mhm.
Wolę żyć w samotności. Tam będzie bezpieczniej. Ale będę cierpiał.
Mhm. I kiedy, pod-, kiedy podjąłeś tą decyzję już życia w pojedynkę, samotnie, to jak to się stało, że wybrałeś sobie to miejsce tam, tą drugą chatkę?
Bardzo cierpiał.
Czy ty sobie tą chatkę sam zbudowałeś?
Tak.
Mhm.
Zbudowałem ją sobie sam. To trwało bardzo długo.
Mhm. Mhm.
Ale tak, stwierdziłem, że chcę żyć jako pustelnik.
Policzę do trzech i przesuniemy się do kolejnego ważnego zapisu z życia tego samotnego człowieka, wojownika.
Stoję trochę dalej od swojego domu. Byłem po drewno. Przygotowywuję się do wieczoru, żeby sobie coś ugotować. Tak, jestem starszy. Myślę, że tak około pięćdziesięciu może lat.
Mhm. Policzę teraz do trzech i usłyszysz w swojej głowie, jak inni wołali do ciebie.
Amadeusz.
Czy ty oryginalnie pochodzisz z tego plemienia, które zostało spalone?
Nie.
Czy w jakikolwiek sposób fizycznie różniłeś się od tego plemienia, oprócz tego, że byłeś wysokim, postawnym mężczyzną?
Byłem bardziej biały.
Ile miałeś lat, kiedy trafiłeś do tego plemienia?
Około pięciu, sześciu lat.
Amadeuszu, wejdziemy dokładnie w ten zapis, w którym znalazłeś się w tym plemieniu. Dowiemy się, w jaki sposób to się stało.
Jestem tak jakby u jakiejś kobiety na rękach. Mam pięć, sześć lat i płaczę bardzo. Jest mi smutno.
Mhm.
Czuję się samotny. Czuję się bezpiecznie, że mnie trzyma. Ale czuję się, że nie ma mojej mamy.
Jak wygląda ta kobieta?
Ma ciemne włosy i żółtą skórę.
Mhm. A spójrz tej kobiecie teraz głęboko w oczy, kiedy tak cię przytula. Oczy są zwierciadłem duszy. Powiedz mi, czy ty tą świadomość znasz z jakiejkolwiek innej inkarnacji?
Moja babcia.
Mhm.
Ale to nie jest moja babcia teraz, to jest taka babcia z mojego innego życia.
Mhm. Aha, dobrze, rozumiem. Policzę teraz do trzech i wejdziemy dokładnie w ten zapis. Jakie wydarzenie poprzedziło to, że znalazłeś się w tym plemieniu?
To była jakaś walka i moja mama nie żyje. I ja zostałem sam płaczący i ktoś mnie przygarnął, takiego płaczącego. Widzę, że mama leży na ziemi, ktoś na nas napadł i ja jestem sam, stoję. To też jest jakaś wioska, ale bardziej taka cywilizowana. Nasza skóra jest bardziej jasna, mama też ma bardziej jasną skórę, a taty w ogóle nie widzę, on chyba gdzieś leży, ale, ale nie widzę go.
Mhm. To jest wioska, że tak powiem, białych ludzi?
Tak, tak.
Mhm.
Ubrania są bardziej jakby uszyte, taka mama ma sukienkę taką do ziemi. Ma też jakieś korale na szyi czerwone. Ma ciemne włosy też, ale ma jasną skórę.
Mhm. Mhm. Widzisz swoją mamę leżącą. W jaki sposób mama została potraktowana?
To się dźgnął w brzuch.
Dźgnął ją w brzuch. Mhm.
Tam daleko też leży tata, ale nie podejdę tam. Mężczyźni też jacyś leżą. My się oddaliliśmy chyba w kilka osób, może żeby coś złowić i to nas napadli wtedy. Ja nie widzę tutaj naszych domów. Jest część leśna i ten las przechodzi w ten piasek i my jesteśmy właśnie na tym piasku.
Mhm, mhm. A takie wydmy, rozumiem.
Ale oni leżą tam po prostu głową w piasek.
Policzę teraz do trzech i znajdziesz się tuż przy ciele taty.
Tata ma ciemne włosy, ma ubrudzoną twarz, bardzo mocno zbudowany. Wygląda jak taki trochę grecki bóg, można tak powiedzieć.
Mhm. Mhm, mhm.
Taki bardzo przystojny mężczyzna. Ma włosy na klacie, ma taką zarysowaną szczękę, takie bardzo ostre, takie solidne męskie rysy twarzy i kręcone czarne włosy.
Mhm. Mhm. Czy ty jesteś podobny do taty?
Tak.
Mhm. To drugie ciało, które tam leży, to...
To jest mój brat, starszy brat, ale jest zdecydowanie mniejszej postury i młodszy niż tata. On jego też zamordowano, on nie żyje, jego ciało leży.
Mhm.
Jakaś kobieta podbiega i ona mnie zabiera na te ręce.
Mhm.
Wygląda, jakby miała inny odcień skóry, taki bardziej żółty.
Mhm.
I ona po prostu mnie złapie, ona ogląda się na boki, czy nikt tu nie, nie, nie widzi nas. Wzięła mnie na ręce i ucieka, biegnie. Biegnie ze mną, żeby mnie uratować, a ja płaczę. Nie chcę, żeby mi zabierała od mojej mamy.
Mhm.
Ja mama tam jest, ona tam leży. Ja nie chcę, żeby mnie zabierała od mamy.
Ktoś napada na twoich najbliższych. Cztery.
Tak jakby ludzie z innej cywilizacji. Na pewno są jeszcze jaśniejsi od nas. Oni mają białą skórę. Tak jakby mieli jakiś pancerz na sobie.
Opisał. Metalowe to jest?
Tak, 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 tak.
Mhm.
Są na koniach też. Z dziesięciu. W białym koniu jeden jest.
Mhm. Ten, który przywodzi, jak byś go opisał?
To taki blondyn, on ma taką srebrną tą zbroję i że to on wbił taki właśnie pałąk mojemu ojcu w brzuch. Bez w ogóle rozmowy, bez niczego, po prostu od razu zaatakował go i zabił.
Mhm. Dobrze. Zamkniemy teraz tą scenę. Przejdziemy do kolejnego ważnego zapisu z życia dorosłego już Amadeusza.
Stoję na klifie, myślę o swoim życiu. Myślę o tym, jak nie miało sensu. Czuję samotność, czuję pustkę. Teraz wiem, że oddalenie się całkowicie od ludzi nie miało sensu. Jestem winny sam sobie.
Gdybyś mógł cofnąć czas, co byś zrobił lepiej?
Chyba bym więcej czasu poświęcił na kontakt z tą dziewczyną. Może bym nie zasnął wtedy, tylko został dłużej czujnym. Może uciekł bardziej do strony ludzi, niż do tej samotności swojej.
Czy to, że się odizolowałeś w jakikolwiek sposób, pomogło ci uleczyć twoje traumy z dzieciństwa, kiedy straciłeś swoją pierwszą rodzinę, a także straciłeś potem swoją drugą rodzinę, tą przybraną w tym plemieniu?
Myślę, że nie, ale dzięki temu, że zostałem sam i teraz stoję i nad tym myślę, to zrozumiałem to, że to nie było dobre wyjście.
Mhm.
<clears throat> Uciec od wszystkich.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ale,
Mhm.
ale taką podjąłem decyzję i, i cieszę się, że doszłem do, dopiero nawet teraz przed śmiercią, bo czuję, że już lada chwila moje dni, że zrozumiałem to, że to nie jest dobre wyjście, żeby uciekać od wszystkich i użalać się nad sobą w takiej ciemnej samotności.
Mhm. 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 Czyli pomimo wszystko, pomimo tego całego cierpienia, bólu, które już doświadczyłeś do tej pory, jednak dochodzisz do wniosku, że ponad wszystko warto być z innymi ludźmi w jednym, razem, w jednej wspólnocie.
Tak, to nie ma znaczenia, kto na ciebie napadnie. Nie ma znaczenia w ogóle rasa człowieka. Mnie uratowała kobieta innej rasy, z której myślę, że my się baliśmy wcześniej tej rasy, a ona mnie uratowała. Nie ma znaczenia. Liczy się człowiek.
Policzę teraz do trzech i wejdziemy dokładnie w ostatni dzień z życia Amadeusza.
Jestem w chacie, leżę na moim posłaniu. Jestem sam.
Jak się czujesz w tym ostatnim momencie?
No, chciałbym, żeby ktoś był.
Mhm.
Ale jestem sam, czuję się wyczerpany, zmęczony. Czuję, że chcę odpocząć. Jestem wycieńczony, mam jeszcze trochę wody, nie mam siły już jeść. Jestem stary.
Ile masz lat?
Koło osiemdziesiątki może nawet. I chcę już odejść. Chcę zobaczyć tą piękną dziewczynę, którą chciałem.
Dobrze. Mhm. Dobrze.
Może ją spotkam tam na górze.
W takim razie ja policzę od trzech do jeden. Wejdziemy dokładnie w ten moment, kiedy odpinasz się już od swojego ciała fizycznego. Trzy. Jak widzisz teraz swoje ciało fizyczne aktywne?
Ja już się uniosłem się na, nad nim.
Mhm.
Jestem taką żółtą poświatą i unoszę się coraz wyżej, ale widzę to ciało.
Mhm.
Jest zmęczone i stare, ale widać, że ta osoba była silnym człowiekiem wcześniej.
Czy tam zostałeś sobie przez jakiś czas, jeszcze patrzyłeś na to ciało, czy gdzieś poszedłeś dalej?
Idę już wyżej, do góry. Bardzo szybko się unoszę, idę, lecę tam dopiero.
Co takiego spotkało cię tam w górze?
Widzę jakieś światło, ale ja też jestem światłem.
Idziesz w to światło?